Siemano, siemano.
Agata się już uaktywnia. Słuchajcie, trochę gier się nazbierało, e, więc robimy dla Was kolejny odcinek. Ogólnie tak jak ostatnio, dużo PlayStation cztery, no bo to głównie teraz aktualnie e, zbieram, e, kolekcjonuję i ogrywam oczywiście. I troszkę też e, wzbogaciłem swoją kolekcję na PlayStation pięć. E, ale nie przedłużając, lecimy do sedna, czyli do gier. Słuchajcie, pierwszy tytuł, który do mnie trafił, e, kwota około siedemdziesiąt złotych, nówka w folii, gierka z serii Trials of Mana. Jest to remake gierki ze S N E S-a. Ja to kiedyś chyba bodajże na emulatorze ogrywałem. Jest też kolekcja właśnie chyba tam trzech części tych S N E S-owych gierek, ale to już na Switcha. I jest też jeszcze Secret of Mana, wcześniejsza część. Akurat tutaj troszkę ten Trials of Mana był nieprzytłoczony może, ale troszkę w cieniu dużej premiery, bo mianowicie Final Fantasy siedem remake chyba wychodził w tym samym czasie, kiedy, kiedy ten, ten remake tutaj Trialsów wyszedł. Wcześniejsza część Secret of Mana była troszkę słabiej oceniana, ta już była dużo, dużo lepiej. Także tytuł z chęcią ogram. Ja, jak wiecie, też dużo, dużo razy mówiłem, że jestem fanem japońskich R P G-ów, kiedyś się w nie zagrywałem i tutaj mamy przykład właśnie japońskiego R P G-a. Ale niestety walka nie jest w czasie, rzeczy nie jest turowa, jest w czasie rzeczywistym, ale jakoś to przebrniemy. Także ten tytuł trafia do mnie do kolekcji. Słuchajcie, kolejna gra kupiona za czterdzieści równo złotych. To, co będę pamiętał, to będę Wam mówił ceny. Tytuł był kupiony z Allegro, kup teraz i Smart wysyłka. Na ten tytuł od dłuższego czasu też się czaiłem, żeby sobie go już kupić. Nie jest to może tytuł, który chcę tak w pierwszej kolejności ograć, bo to przypuszczam, że jak będzie mi, najdzie mi chęć na granie właśnie w strategię. Mamy tutaj tytuł Surviving Aftermath. Gierka wyszła też na pecety. Ona była, była we wczesnym dostępie, potem trafiła na konsolę. I mamy tutaj postapokaliptyczny świat. Budujemy osadę na zgliszczach świata. Dodatkowo tam mamy jakieś kataklizmy, jakieś zmutowane dziady nas atakują i ogólnie zarządzamy naszą bazą, społecznością właśnie po apokalipsie. Także tytuł, myślę, że za te cztery dyszki z, z darmową wysyłką całkiem, całkiem dobry deal. Nie wiem, czy kod jest wykorzystywany. Gra odpakowana, ale ja czasami wolę. Od razu też widać, że gra jest w polskiej wersji językowej. Przypuszczam, że kinówka, czyli napisy. Słuchajcie, kolejny tytuł, na który do, od premiery mocno się czaiłem, ale z czasem moja ekscytacja e, opadła tym tytułem, bo co się okazało? Ja jestem wielkim fanem serii Disciples. Od zagrania w pierwszą część właśnie kiedyś, którą dorwałem w kliku, e, i to jeden z pierwszych e, numerów klika miał właśnie pełną wersję e, Disciples, ona wtedy się nazywała Apostołowie Święta Ziemia.
E, ja o tytule wtedy nic kompletnie nie wiedziałem, a gierka tak mocno mi podeszła, tak uderzyła, e, że o ile Heroesy trójka, to powiem herezję, nigdy mi nie podchodziły specjalnie, grałem, ale jakoś nie byłem wielkim fanem, co w Polsce co jest nie, niesłychane, bo wiadomo, u nas jest kult Heroesów trójki. E, a ja byłem wielkim fanem właśnie e, serii Disciples, potem ogrywałem dwójkę tam z wszystkimi dodatkami, Powrót Galena bodajże. Trójkę już sobie odpuściłem, bo była tylko pecetowa, już byłem mocno e, graczem konsolowym. No jak dowiedziałem się właśnie, że na konsolę wychodzi kolejna część, to byłem zachwycony, że w końcu wrócę do, do tego mrocznego Dark Fantasy. Ale niestety co się okazało? E, tylko tytuł przetrwał, bo jest to według recenzji całkiem inna gra. Nie ma tych założeń, które we wcześniejszych e, właśnie częściach tej serii. E, mam nadzieję, że chociaż został ten element, w którym gdzie przejmowaliśmy świat, to on się zmieniał na, na znak naszego jakby ym, zamku, którym, którym dysponowaliśmy, czy powiedzmy, jeżeli graliśmy diabłami, no to wtedy e, ziemia, którą przejęliśmy, zmieniała się w taką właśnie lawę, gdzieś tam mm, pełno ogni. Jeżeli graliśmy jakimiś tam elfami, to wszędzie trawa rosła, jak wygrywaliśmy. E, mam nadzieję, że chociaż to zostało, bo to był fajny element z tej serii. E, także na pewno ogram grę, kosztowała mnie około trzydziestu, max czterdzieści złotych, nówka folii, jest nie wiadomo, jeżeli tutaj widać, to nie jest to tytuł e, z okładką angielską, jest jakaś inna, ale ważne, że nie niemiecka i jest e, chyba polska wersja językowa z tego, co e, kojarzę. Słuchajcie, kolejny dziwny tytuł, na który się od dłuższego czasu czaiłem, żeby go kupić w jakichś rozsądnych pieniądzach i udało mi się go kupić. Ech, coś poniżej chyba siedmiu dych z tego, co pamiętam, albo nawet więcej, albo nawet taniej. Jest to gierka The Wild at Heart. Tytuł dość niszowy, z bardzo fajną rysowaną grafiką. I ta gra w pierwszej kolejności przypomina rozgrywką taką serię jak Pikmin. Jeżeli ktoś grał, ja na przykład nie grałem, ale kojarzę tą serię. W założeniach biegamy naszym, naszą postacią, która zbiera właśnie takie potworki, które mają różne moce, czyli ogień, jakiś tam lód, czy tam wiatr i rozwiązujemy jakieś tam zagadki logiczne. Walka odbywa się poprzez te stworki. Także tytuł na, na gameplayu wygląda naprawdę fajnie. Sama gra też prezentuje się naprawdę od strony graficznej bardzo dobrze, więc tytuł będzie na pewno lądował w napędzie, bo będę chciał to, ten tytuł ograć. Dziwactwo. Też czekałem, aż to spadnie. Gra naprawdę dużo czasu oscylowała w tych niskich granicach cenowych, czyli powiedzmy w przedziale trzydzieści czterdzieści złotych, nawet czasami była chyba nawet większe przeceny. Ja też kupiłem to chyba w granicach dwudziestu do trzydziestu złotych już z wysyłką w zestawie z jakimiś tam innymi grami. Jest to gra nowa w folii. Styl graficzny jest naprawdę mega dziwny. Zobaczcie to na gameplayu, gdzie cała rozgrywka bazuje na tym, że pędzimy przed siebie, czy to na jakimś motorze, czy to na deskorolce, czy to na jakimś dywanie latającym. Zbieramy serca i podbijamy jak największe punkty, żeby zdobyć tam złoty pucharek za, za przejście. Także mocno arcade'owa, dosyć krótka gra, ale stylem graficznym naprawdę wyróżnia się, jeżeli chodzi o, o szatę graficzną. Także tytuł trafia do mnie do kolekcji. Słuchajcie, kolejny tytuł, który nie wygląda może, ale za to zebrał bardzo wysokie oceny, bo aż mnie to zdziwiło, jak szukałem materiałów na temat tej gry. Jest to gierka Velocity dwa X.
I to jest jakiś Critical Mass Edition. E, gierka, z, tak jak z gameplayu zobaczyłem, składa się z dwóch aspektów. W jednym latamy jakimś kosmicznym, sta- kosmicznym statkiem, a w drugim biegamy właśnie e, tą bohater bohaterką. E, gra jest dosyć szybka, właśnie chyba e, polega właśnie jak najszybszym po pokonywaniu leveli. E, też nie jest to długi tytuł, aczkolwiek właśnie zebrał e, oceny w granicach osiem dziewięć na dziesięć, co mnie bardzo właśnie zastanawia, e, że musi być to całkiem przyjemny tytuł, więc e, kupiłem też, gra w granicach trzydziestu do czterystu złotych mnie kosztowała. E, nie jest to jakiś drogi tytuł, ale w tych cenach to była naprawdę dobry zakup. E, kolejna mniejsza gierka, tak, tak jak widzicie, teraz w tym odcinku mamy same takie troszkę mniejsze, mniejsze gry, ale to nie znaczy, że są dużo gorsze tytuły niż, niż gry triple A. Kolejna gierka na podstawie filmu y, z Johnem Wickiem, y, czyli Keanu Reeves. Y, Agata już o, oczy się zapaliły. Tu masz swojego Keanu Reevesa. E, słuchajcie.
A będziesz bronił tak tego pieska jak?
Tak, będę bronił pieska. E, słuchajcie, gierka, gierka, ona chyba nie wiem, czy wyszła też mobilnie, bo nie chcę tutaj akurat e, nie chcę kombinować, ale chyba z tego co pamiętam, gra wyszła też na, na systemy iOS, Android. I wydali też ją na, na PlayStation cztery. Gra nie jest to może jakiś tytuł zachwycający pod kątem grafiki. Bardziej tu chodzi o taką prostą, fajną mechanikę właśnie walki. Zresztą widać na gameplayach. Jeszcze nie grałem, nie sprawdzałem tego tytułu. Bazuje na podstawie filmu właśnie z, John, z tym, z Keanu Reevesem. Oceny też nie sprawdzałem, szczerze mówiąc, więc nie wiem, czy jest to bliżej krapa, czy to jest to solidny średniak. Na pewno nie jest to jakiś wiel-, wielce wybitny tytuł, ale do kolekcji, do sprawdzenia jak najbardziej też będzie. Nie wiem, kiedy to wszystko przejdę i ogram, ale do tego dążę. Słuchajcie, tytuł, który ogrywałem już na, na live'ach, także jak ktoś, ktoś nie był, zapraszam, można sobie ze mną pogadać o wszystkim i o niczym. Mamy tutaj tytuł, który ja byłem napalony od samego początku. Gierka wyszła wpierw jako ekskluzyw na konsolę Microsoftu, wyszła, wydana, wydali ją w, w cyfrowej dystrybucji, bo trafiła w dniu premiery do Game Passa. Co później się okazało, było troszkę trumną do, do gwoździem do, do trumny, jeżeli chodzi o wydanie fizyczne na Xboxa, bo jak wiecie, dużo graczy akurat wie, którzy się interesują, że ten tytuł w wersji fizycznej trafił tylko i wyłącznie na konsolę PlayStation chyba bodajże cztery, pięć, nie wiem, czy to wyszło też na czwórkę, nie pamiętam, czy było wydanie boksowe na czwórkę, ale chyba nie. Ale nie, nie, tutaj nie, nie, nie gdybam. Wiem, że na pewno nie wyszło na Xboxa, było za mało zamówień, więc wycofali, bo w, na początku pojawiło się to w sklepie, ale potem wycofali ze sprzedaży, ponieważ nie było chętnych na zakup. No wiadomo, jeżeli większość użytkowników Xboxa grało ten sobie tytuł na, e, za darmo w, w Game Passie, no to nie chcieli już e, kupywać e, boxów, więc e, na PlayStation, z uwagi, że to był, była premiera, to ludzie się rzucili, kupili i wyszło to tylko i wyłącznie w wersji fizycznej na, Na PlayStation właśnie piątkę. Jeżeli chodzi o sam tytuł, to jest to chodzona gierka z widokiem izometrycznym właśnie z góry, gdzie biegamy naszym motherfuckiem w takim cyfrowym, w cyfrowym właśnie współczesnym świecie rządzonym przez korporacje. Wykonujemy dosyć dużo nużących zadań, bo gierka za dużo ma backtrackingu, a nasza postać troszkę za wolno się porusza, ale za to jest genialnie przyjemna, jeżeli chodzi o, o strzelanie i, i, i rozwałkę, i efekty wizualne są naprawdę przepiękne, więc w tytuł gram, mi się ogólnie bardzo podoba, w mojej ocenie jest to takie siedem na osiem, nawet na, na dziesięć, bo, bo lubię gierki właśnie z góry, dlatego punkt więcej niż siedem, także osiem na dziesięć, naprawdę polecam. E, słuchajcie, kolejny tytuł na piątkę, też na, na którego długo się czaiłem. E, gra była eksem na PlayStation pięć, e, Kena, e, ale zostaje wydana na, na Steama. E, I z tego, co się doczytałem, to dwudziestego siódmego września jest rok, rocznica wydania tego tytułu i gra właśnie dostanie jakąś dodatkową zawartość, nową grę plus i dodatkowo będzie jeszcze miała mm, polskie napisy, czyli polska wersja dopiero po roku trafi do gry, z zapowiedzi oczywiście. Sam tytuł jest to naprawdę bardzo kolorowa gierka, przywodząca powiedzmy wizualnie bajki Pixara, ale też to nie jest jakby zwodnicze, bo gra ponoć jest dosyć trudna, dosyć wymagana, wymagająca, jeżeli chodzi o samą rozgrywkę. Nie jest to tytuł na długie godziny, bardziej taki krótszy tytuł, on też pre, na, na premierę nie był jakoś tak wysoko wyceniany jak y, gry triple A, ale trzyma się w cenie. Ja udało mi się go kupić o, lokalnie za cenę stu złotych z odbiorem osobistym, więc całkiem fajny zakup, bo gra trzyma cenę. Jest, są też dodatkowe naklejki. Nie wiem, czy kod jest wykorzystany, więc bonusowy, więc tutaj go sobie zakryję, bo może akurat ktoś nie wykorzystał tego kodu. Także ten tytuł trafia do mnie do kolekcji. Na pewno będzie ogrywany zaraz po ukończeniu gierki The Ascent, także trafi, bo naprawdę jestem mocno zajarany, żeby w to zagrać. Słuchajcie, na trójeczkę trafiło się chyba dziesięć złotych plus koszty wysyłki, jakieś tam łącznie piętnaście, max do dwudziestu złotych niecałe, zaokrąglając, ten tytuł dorwałem. Jest to jeden z pierwszych tytułów, który trafił na, na konsolę Sony. Ridge Racer siedem. Pamiętam, że jak, pokaz- zapowiedzieli, jak Sony zapowiedziało ten tytuł z wielką pompą, że uuu, Ridge Racer, no to tam na widowni taki cichy szum był. Gracze nie byli specjalnie zachwyceni. Ja to kupiłem w ramach uzupełnienia swojej kolekcji na PlayStation właśnie trójkę. Wiedziałem, tego tytułu nie ma. Trafiło się, no to chycłem. Mam już to w kolekcji. Na pewno włączę, ogram. Nie grałem nigdy, szczerze mówiąc, w żadną część Ridge Racera, a jestem graczem, który lubi bardziej arcade'owe wyścigi niż symulatory. Słuchajcie, coś co też kupiłem za chyba dziesięć czy piętnaście złotych. Mam to chyba w kolekcji, ale nie w tym fajnym wydaniu właśnie, edycja Waszyngtona na Playa trójkę, Asasyny. Ostatnio zresztą był pokaz Ubisoftu który ja bym ocenił jako żenua. Zarzynają markę Assassin's Creed i, i to tak solidnie, że nie będzie co po tym zbierać. Ale to jest na inny materiał jakby pogadanka. Słuchajcie, kolejny niszowy tytuł, jak zresztą większość tych tytułów nie są to tytuły triple A, tylko troszkę mniejsze, które chcę zagrać. Gierka, której nazwy ciężko będzie mi wyczytać, przekręcę ją, Stranded Sails, jakiś Explore of the Cursed, Cursed, Przeklęta wyspa po prostu, po polsku powiem. Nie będę języka łamał, nie o to chodzi. Słuchajcie, gierka ma bardzo prostą, fajną grafikę, jest to gierka w pokroju właśnie, gdzie e, trafiamy na bezludną wyspę, mamy jakąś swoją tam małą osadę, którą rozbudowywujemy. E, coś w klimatach właśnie takiego Harvest Moon, Harvest Moona, gdzie sadzimy sobie jakieś tam, e, przyrządzamy żarcie, budujemy statek, gdzieś tam są elementy właśnie walki takiej prostej w minimalistycznej grafice, plus później gdzieś tam mamy swój e, statek piracki, także e, tytuł taki na, na spokojne wieczory jesienne, myślę, że e, ja się skuszę i zagram w ten tytuł, że na gameplayach go zobaczycie. E, Kolejny tytuł to jest moje zboczenie prywatne. Słuchajcie, dlaczego to do mnie trafiło? Agata patrzy, o co chodzi. Myślę, że takie zbocz zbo zboczeństwa będą.
Ja też chcę się dowiedzieć.
Ja, jest, ja jestem fanem średniaków i to do tego się przyznaję. Ja uwielbiam grać w gry średnie. Jak mam na półce kilka genialnych tytułów dziewięć na dziesięć, to i tak prędzej ogram takiego średniaka, bo wiem, że y, nic ode mnie ta gra nie oczekuje, że ja się nastawiam na taką eh, luźną gierkę. A może akurat czasami mi pozytywnie zaskoczy. Tutaj mamy gierkę na podstawie jakiejś bajki z Netflixa. Chyba bodajże Netflix. Y, tak, bo nawet jest logo Netflixa. Nie oglądałem tej bajki, nie wiem, o czym jest, a sam rozgrywka to jest właśnie gierka coś pokroju hack and slasha w komiksowej oprawie. Strzelamy do zombiaków, ja lubię strzelać do zombiaków, rozjeżdżamy je samochodem. Gierka graficznie wygląda na taką bardzo sympatyczną, przyjemną, więc ją wziąłem, kupiłem. Gra kosztowała mi jakieś czterdzieści złotych, bo kupiłem ją w pakiecie z drugim tytułem, który za chwilę Wam pokażę. Także myślę, że to jest dobra cena, bo tytuł, tego tytułu nie ma jakoś za wiele na, na ogłoszeniach, a jak już są, to kosztują powyżej stu złotych, więc tutaj ja wytargowałem, bo kobieta nie chciała wysłać, ale że kupiłem dwie gry, no to wtedy się zgodziła na wysyłkę. Także ten tytuł do mnie trafia. Sprawdzę z chęcią, wygląda to na całkiem ciekawy tytuł. I kolejna gra, która była w tym zestawie, aczkolwiek tutaj się przejechałem, bo nie dopytałem. I dostałem grę z okładką wyciągniętą psu z gardła. Jest o jakimś płynem nieznanej gęstości, roztworem oblana, jakimś browarem, mam nadzieję, niczym innym, albo wodą. Ale tytuł ogram, nie kosztował mnie dużo, więc jak dorwę wersję na PlayStation pięć, która jest dosyć droga, to sobie może podmienię, a tą gdzieś tam ewentualnie odsprzedam, oddam. I co to jest? Terminator od polskiego studia. Ci, co wydali, są, znaczy może popełnili grę z serii Rambo, ale wy, wy, wykupili swoje winy właśnie tym tytułem. Teraz pracują nad grą z uniwersum właśnie Robocopa. Tak, Robocopa pokazali krótki już nawet gameplay gdzieś tam w sieci krążył, widziałem.
I z grą na grę coraz lepsze tytuły robią, bo Rambo był takim no krapośredniakiem, celowniczkiem. Tutaj mamy już całkiem dobry tytuł. Krytykom nie do końca się ta gra spodała, ale, ale, spodobała, ale znowuż zwykłym graczom ten klimat i uniwersum właśnie Terminatora przypadł genialnie do gustu i właśnie to gracze pokochali ten tytuł właśnie za, za, za ten klimat właśnie Terminatora. Gierka raczej, jeżeli chodzi o, o użytkowników, miała dosyć wysokie ceny. Rozmawiałem o tym tytule właśnie z Jerrym, mówi, że ją splatynował już i mówi, że się świetnie bawił, że tytuł jest naprawdę dobry. Nie jest długi, więc ja na pewno też będę chciał sobie go ograć w jakimś tam wolnej chwili, jak będę miał e, oczywiście ochotę na F P S-ika, bo ja tak mieszam gatunki, to w R P G pogram, to w jakieś wyścigi, to za chwilę wskoczę w jakąś właśnie strzelankę taką bezmyślną. E, dużo skradania w tytule, tytuł całkiem fajny. E, dobra, kolejny tytuł, słuchajcie, też mało kto zna, był za cztery dychy z darmową wysyłką. E, to wziąłem, bo dlaczego by nie wziąć. Jest to gierka, która ma problemy z framerate'em, czyli klatkarzem, trochę ścina, ale może na, na czwórce ścina, może na piątce nie będzie ścinała. Zobaczymy, jak to wygląda, może już załatali te, te problemy techniczne. Nazwana takim w recenzjach, jak ja czytałem, to ubogą wersją Mass Effecta. Mam nadzieję, że nie Andromedy, bo jeżeli to miałaby być słaba wersja Andromedy, no to to już w ogóle nie wiem, co to za dziadostwo, bo Andromeda niestety była bardzo mm, złą grą. Trzecio, nie trzecioosobowa, tak, trzecioosobowa strzelanka. Mamy zrzut zza pleców właśnie głównej bohaterki, która na jakiejś tam dziwnej planecie strzela do, do jakichś ufoków i dronów. Nic nie wiem o fabule, z chęcią ogram, krótki, szybki tytuł. Myślę, że tam dwa wieczory i pęknie, więc na pewno będę chciał sobie go kiedyś spróbować. Dobra, lecimy z kolejnym tytułem. I to jest gierka właśnie, którą też od dłuższego czasu się czaiłem. sześć siedem dyszek zapłaciłem, nowa w folii, Oninaki. I to jest hack and slash, tylko w klimatach właśnie japońskich. J R P G, w którym właśnie sterujemy jakimś tam gościem, który ma połączenie z jakimiś duszami, przyzywamy jakieś dusze. Nie wiem, ale jeżeli ktoś lubi hack and slashe, których jest teoretycznie dosyć mało na konsolach, to pewnie się skusi. Tylko no niestety musi mieć dużą dozę wrażliwości na japońskie udziwnienia niestety, bo jest to w klimatach właśnie japońskich, niestety nie jest to Diablo, ale jak, jak to się mówi, jak na bezrybiu nawet rak ryba, także ja wychodzę z tego założenia, więc tytuł na pewno ogram. No, lubię hack and slashe, bo to są takie gierki właśnie nie wymagające myślenia, czasami po robocie lubię po prostu wziąć tytuł, który dużo ode mnie nie wymaga i sobie popykać. Słuchajcie, ostatni tytuł, nówka w folii, jest to Mortal Kombat jedenaście Ultimate. Gra o wyrywaniu kręgosłupów, rozczłonkowywaniu, czyli to teoretycznie taka rzeźnia na kółkach. No tego tytułu nie trzeba chyba nikomu przedstawiać, bo jest to seria, która ciągnie się Bodajże od czasów chyba bodajże jeszcze przed Amigą, bo tam na Amigę była chyba ta najpopularniejsza Mortal Kombat dwa, ale wcześniejsza jedynka, tam nie wiem, czy się na S N E S-ach pojawiła. To akurat nie chcę powiedzieć, bo, bo ja akurat y, tego nie pamiętam, nie sprawdziłem. No ale seria ciągnie się, ciągnie. Ja grałem, pamiętam, i w dwójkę grałem, potem grałem w, w tą gorszą, czyli trzy, która była w trzy D, to chyba była Mortal Kombat cztery, ona była strasznie paskudna. I potem stosunkowo przez trójkę, ta seria potem miała jakieś tam romanse właśnie Mortal, Mortal Kombat W S D C, także tych części napra- na, na, naprawdę wyszło dużo. Agata grała ostatnio na jednym live'ie i to grała chyba w dziesiątkę, ale w jedenastkę chyba też grała, bo mam też jedenastkę, ona nie wie, ona tak... Agata nie wie, ona wie, wie, że w Mortal Kombat grała, ale cyferek już nie, nie kojarzy.
Mortal Kombat gra.
Ja tą wersję, tą grę mam w wersji na PlayStation cztery właśnie w Steelbooku, a tą wziąłem, no bo po prostu była prawie że za darmo, także udało mi się fajny deal zrobić z tymi Mortal Kombatami, że nawet jeszcze zyskałem pięć dych do przodu, byłem gra za darmo i pięć dych jeszcze w kieszeni. No ale to czasami tak się zdarza, że yy, i nie wiem, czy tej kopii też nie pogonię, yy, delikatnie mówiąc, bo skoro mam ją na PlayStation cztery, niepotrzebna mi wersja na piątkę, ona chyba ma darmowy update, ja też nie jestem jakimś wielkim fanem yy, Mortala, więc jeszcze tą jeszcze pogonię.
Ale ja jestem fanką Mortala.
No dlatego masz dwie części Mortala, Agata się tu już odzywa.
Ale w tej jeszcze nie grałam, to ja chcę zagrać.
Grałaś tą, bo tam...
Ja chcę grać tą, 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 co trzymasz.
No to co ci, ty, ty chcesz już grać? Ty wszystko byś chcesz.
Nie chcę Mortal Kombat.
Słuchajcie, yy, co po, o co poprosił mnie Jerry? Słuchajcie, yy, Jerry wszedł w, w, w taki biznes układ z firmą Invisible Black. Ja wam kiedyś zrobiłem o nich materiał, bo robili fajne protektory plastikowe na, na gierki. Yy, poprosił mnie, żebym rzucił hasło, że właśnie do jego niektórych droższych tytułów, właśnie do niektórych gier będą free dorzucane właśnie te protektory plastikowe, nie foliowe oczywiście, te protektory fajne, plastikowe protektory do jego gier. I yy, dodatkowo gdzieś tam się dogadał, załatwił mi, że będę mógł Wam też na live'ach rozdawać te protektory. Yy, podrzucą mi kilka tych protektorów, oczywiście nie dla siebie, a na live'ach dam znać i będę Wam je rozdawał. Ja oczywiście sam sobie kupię, a Wam rozdam to, co, yy, co dostanę ewentualnie do rozdania, tak? Jeżeli coś tam dostanę, to wszystko Wam rozdam po prostu. Także zapraszam też na live'y, zapraszam na grupę na Facebooku, będzie na grupie informacja, kiedy będą te live'y z, z gratisami. Yy, skoro ja...
Wtedy, kiedy będzie Mortal Kombat.
No, Agata będzie grała w Mortal Kombat, ja będę Wam losował protektory.
Także tyle, zostawcie, aha, najważniejsze dla małego kanału, łapka w górę, jeżeli się podobało, komentarz dla zasięgu, no i tyle z mojej strony, kolejny odcinek się już kręci, bo gry już idą, także ruch w interesie jest, półki się zapełniają za mną, zaraz będę musiał kupywać jakieś kolejne regały z Ikei. Miały być jeszcze dodatkowo gry od Jerego, ale one doszły, tylko stwierdziłem, że one będą już na kolejny odcinek, bo co za dużo to niezdrowo na, na jednym filmie, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, czołem. Yo!